Dzisiaj robię wypad na kajaki. Tutaj mam taki kajak dmuchany, pompowany. Jest pompka do tego kajaka. Oraz mam wiosła, kapoki tutaj. Ok. Oraz będzie potrzebny rower. Dlaczego? To dopiero się wyjaśni. Taką mam metodę właśnie pływania z kajakiem, że bierzemy rower również. I oczywiście przyczepka do przewożenia rowerów.
Dobrze.
Widzimy, że jest płytko.
Z której strony przypłyniemy?
Tamtąd.
Mhm, dobrze. Jak będziemy widzieli ten most, to będziemy siłować.
Tak.
No i tutaj bardzo...
Rower przypinam tutaj do tego słupka. O. Czarna Nida w miejscowości Tokarnia. Tutaj będę schodził z kajakiem do wody, a kajak leży do napompowania, bo to jest taki gumowy, pompowany kajak, więc należy go napompować, założyć mu tutaj te wręgi. No i w drogę. Miejsce startu kajaka. Bardzo dobre zejście przy moście do Czarnej Nidy. Tu jest kajaczek już napompowany. Ster ma już założony, taki sztywny, nie steruje się tym sterem. Odwróćmy go na drugą stronę. O, jest to kajak dwuosobowy.
A gdzie masz kapoki, Darek?
A tutaj mamy wiosła.
A kapoków jeszcze nie masz. Darek.
Tu Majtek się boi, że kapoka nie ma, ale nie wziąłem, bo to płytka rzeka. Ale ponieważ się boi, to się wrócę po kapok.
Co ty, Darek? Chciał mieć.
Czarna Nida, po której płynę, jest dość wartka w porównaniu z Nidą tą po złączeniu czarnej i białej Nidy, to ona dość szybko płynie. Stosunkowo ma blisko siebie brzegi względem Nidy, która jest tam niżej, w kierunku Korczyna płynie, to ona tam się rozlewa bardzo i się staje taka leniwa.
W niektórych miejscach widzimy zwalone drzewa. Trzeba uważać, żeby nie wpaść na takiego pniaka. I z której strony to wziąć? Z tej strony widać, że są płycizny, a z tej lewej, no chyba z lewej weźmiemy. Sterujemy na lewą stronę. No teraz muszę wziąć wiosła. Widzimy, jak się woda marszczy. O, gorsza sprawa, na lewo, na lewo, na lewo. O, bo mamy miękkie dno, jak tam kamienie nas obcierają. A tutaj, proszę bardzo, jakie brzegi pozrywane, bo tutaj zakręca Nida i podmyła. I jest piaszczyste wszystko. Zresztą piaski charakterystyczne są dla tego terenu. Kieleckie ma dużo piachów. No, płyniemy dalej. Udało się przepłynąć i tutaj znowu jakieś zwalone. Więc tutaj sternika proszę, żeby trzymał ster na lewo. O. I kapitan filmuje, jak to wszystko ładnie nam idzie. O, tu uwaga, bo szuwary są, żeby nas nie zniosło. A cóż tam dalej jest? Jakieś kaczki czy coś? Podpłyńmy po cichutku. Jest kaczka tutaj. Pięknie. Dzika kaczka. Pięknie, pięknie. Nawet nie uciekła. Widocznie nie boi się turystów. Może często widzi tutaj kajaki, bo tutaj jest szlak taki kajakowy. O. A teraz wkładamy na, na brzeg szuwarki.
Ja wysiadam.
Pięknie. O, i się wszystko, cała jednostka odwraca automatycznie do właściwego kierunku. I taka to Nida jest. Porośnięta trawą też na brzegach. Tam był fragment wcześniej piaszczysty, ale to dlatego, że podmyła ta woda po prostu, a tak to normalnie widzimy po lewej i prawej zarośnięte trawą, a środkiem płyniemy my. Tu z brzegów raczej trudno zobaczyć, jak Nida wygląda. Nie wszędzie można zejść i zobaczyć. Także to są widoki dostępne tylko dla kajakarzy. O, ewentualnie można jeszcze na lotni lecieć. Okej. Okay. Słychać motory, to droga gdzieś niedaleko jest.
I płyniemy w kierunku brzegów. Tam właśnie wysiądziemy. siedem i pół kilometra. Taka trasa wodą. Nawet nie trzeba wiosłować specjalnie, bo dość nurt jest szybki. Tylko uważać, żeby nie wpaść na mieliznę. O. O, ciekawe tutaj miejsce takie wysokie, oberwane, podmyte drzewa. Zobacz, jak tutaj szła wyższa woda, to musiało to wszystko podmyć i drzewa się powaliły. O, jakie tutaj będzie niebezpieczne. Po lewej stronie konary zwalonych drzew, a tutaj po prawej sterniku steruj na prawo. Byśmy się zmieścili. Oj, będę musiał chyba pomóc. I jak tak się woda marszczy tutaj, to znaczy, że jest płycizna i trzeba starać się ją ominąć. Nie zawsze się na tej czarnej nidzie da ominąć i jesteśmy w tym momencie, o, zawiesiliśmy się trochę, podbiło nam kajak. Mamy gumowy, to on ma takie dość małe zanurzenie i dajemy rady sobie, ale za to czujemy pod spodem, jak coś jest, szoruje po kajaku i też trzeba uważać, żeby go nie przetrzeć. Chociaż tak on jest dość odporny na przetarcie. Długo nim pływamy, jeszcze się nie przetarł. No i tutaj znowu drzewa takie wiszące. Żeby na nie nie wpaść, trzeba prawą stroną się trzymać. O. I udało się, ale za to nas znosi na prawo i zaraz spadniemy w szuwarki. O, udało się też ominąć kolejne niebezpieczeństwo. No i tu znowu coś się marszczy, znaczy, że są płycizny i zaraz pewnie wpadniemy na nie. Albo uda się o trochę poszorowało. I teraz mamy miejsce szczególne, bo oto po prawej stronie biała nida wpływa do czarnej nidy. O, i tu jest to właśnie biała nida, a my przypłynęliśmy stąd czarna nida.
Dwie rzeki się połączyły w jedną i widać wyraźnie, że już jest szeroka rzeczka. Nida jest szersza niż ta biała i czarna, po prostu wiadomo, że jest sumą dwóch tych rzek, a to wyraźnie widać. O, i tutaj mamy nawet napis rzeka Nida. Opla. Opla. I przepływamy obok wielu dzikich kaczek, które tutaj stadem się zgromadziły. Na razie się nas nie boją, ale się wzbiły i odfrunęły. I przybyliśmy do brzegu. Rower czeka już na mnie i będę jechał nim po samochód.